Witam Państwa serdecznie, nazywam się Krajewski Krzysztof. Firmę MonaVie poznałem kilka miesięcy temu. W szybkim czasie doszedłem do pozycji złotego kierownika. W tym momencie profesjonalnie buduję ten biznes. Z firmą, z branżą marketingu sieciowego spotkałem się już kilka miesięcy temu, lecz firma MonaVie przykuła moją uwagę, jej pozycja na rynku międzynarodowym, jeśli chodzi o marketing sieciowy. Wcześniej zajmowałem się prowadziłem swoją działalność, wideofilmowanie. Oprócz tego powiem Wam tak, jeżeli szukacie dla siebie możliwości, po prostu to firma MonaVie jest bardzo dobrą firmą. Jest dobry moment, żeby przyłączyć się w tym momencie do firmy, ponieważ tak naprawdę w Polsce dopiero otwieramy, że tak powiem, skrzydła. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do tej firmy i służę pomocą.
Co się panu najbardziej podobało, panie Krzysztofie?
W firmie MonaVie najbardziej spodobał mi się produkt, który działa dla każdego.
Tak.
Po prostu jest genialny pod tym kątem, że uzupełnia to, co po prostu nasz organizm potrzebuje w danym momencie.
A jeśli chodzi o firmę ogólnie i możliwości finansowe, co się panu najbardziej spodobało?
Możliwości finansowe są tutaj w tej firmie nieograniczone, ponieważ możemy pracować z kim chcemy, ile chcemy, gdzie chcemy i zarabiać tyle, ile kto po prostu da radę, po prostu może z tej firmy, że tak powiem, wyciągnąć dla siebie. Zapraszam wszystkich do współpracy. Pozdrawiam serdecznie.